Podcast ojca Jakuba Waszkowiaka na temat Pisma Świętego. Zapraszam. Szczęść Boże. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat niewolnictwa w odniesieniu do świętego Pawła i jego listów, bo może się wydawać, czytając listy świętego Pawła, że on zgadzał się z, na niewolnictwo, na całą tą rzeczywistość, fenomen niewolnictwa, że on nie krytykuje niewolnictwa, nie mówi negatywnie, wręcz wydaje się popierać, no bo przecież kiedy słynny Onezym uciekł swojemu panu Filemonowi, mamy list do Filemona, właściciela tego niewolnika, to święty Paweł poprosił tego niewolnika, żeby wrócił do swojego pana. I wręczając mu list, oczywiście broni go, tego, tego niewolnika, żeby pan go potraktował miłosiernie, łagodnie, że tam jakiekolwiek szkody poniósł, że on za niego zapłaci i tak dalej, ale nie potępia niewolnictwa święty Paweł. Jak to możliwe, że ten, który jest taką, takim fundamentem, chciałoby się powiedzieć, teologicznym dla chrześcijaństwa, bo przecież teologia chrześcijańska jest oparta w dużej mierze na listach Pawłowych, nie znajdujemy tam takiej bezpośredniej krytyki wobec niewolnictwa. Wręcz y, święty Paweł mówi niewolnikom, żeby byli posłuszni swoim panom, jak, y, żeby... No nie ma nic o, o tym, żeby próbowali zdobyć wolność, nic. Wydaje się, wydaje się właśnie, że święty Paweł popiera niewolnictwo. Tymczasem święty Paweł rzeczywiście był człowiekiem na tyle dojrzałym, że wiedział, że wszelka próba krytykowania niewolnictwa może się wiązać tutaj z jakimiś rewolucyjnymi ruchami, które tak naprawdę mogłyby się skończyć jedną wielką tragedią. Rewolucja nie jest rozwiązaniem, przemoc nie jest rozwiązaniem, a wielu chrześcijan mogłoby się oprzeć na listach Pawłowych, mówiąc, że właśnie sam święty Paweł nas do tego skłania, aby się wyzwolić z więzów właśnie niewoli i mogłoby to się stać przyczyną tak naprawdę wielkiego nieszczęścia. I święty Paweł wiedział, że tej rzeczywistości nie zmieni. Ona była tak powszechna, niewolnictwo było tak powszechne w jego czasach, że wszelka próba nawoływania do buntu by się wiązała z, rozle- z rozlewaniem krwi i tak naprawdę niewiele by to pomogło, bo to nie tędy droga. Przemoc nie jest rozwiązaniem. Natomiast yy, i dałem tam taki przykład, że Korynt było sześćset tysięcy mieszkańców, a czterysta tysięcy to z czego czterysta tysięcy to byli niewolnicy. Więc yy, powszechne bardzo było niewolnictwo. Jeżeli były wojny, bitwy, to jeżeli ktoś miał szczęście, że przeżył jakąś bitwę, no to najprawdopodobniej zostawał później niewolnikiem na całe życie w jakimś kraju.
Ale czy rzeczywiście y, tak jest, że święty Paweł zupełnie milczy na temat niewolnictwa? Otóż nie. Mamy w liście do Tymoteusza, Tymoteusz, jak wiemy, został, no, nazwijmy to pierwszym biskupem w Efezie i on pisze do swojego ucznia Tymoteusza list z wskazaniami, jak postępować w wspólnocie, w ogóle dla tej wspólnoty też, jak, jak, jak powinno funkcjonować to wszystko. I w pewnym momencie, jest to już na samym początku zresztą, mówi o prawie, że wiemy zaś, że prawo jest dobre, jeśli je ktoś prawidłowo stosuje, oczywiście chodzi o prawo mojżeszowe, rozumiejąc, że prawo nie dla sprawiedliwego jest przeznaczone, ale dla postępujących bezprawnie i dla niesfornych, bezbożnych, grzeszników, dla niegodziwych i światowców, dla ojcobójców i matkobójców, dla zabójców, dla rozpustników, dla mężczyzn współżyjących ze sobą, dla handlarzy niewolnikami. I to jest bardzo ważne, właśnie dla handlarzy niewolnikami, że jednak nie jest wcale zwolennikiem niewolnictwa, uważa to właśnie za grzech. Tu taką ciekawostkę powiem, że przykazanie nie kradnij pierwotnie po hebrajsku loti gnow miało nieco inne znaczenie, ponieważ czasownik ganaw po hebrajsku oznacza porywać, porywać ludzi domyślnie. Więc mamy takie fragmenty w Piśmie Świętym, gdzie jest użyte to słowo w tym sensie właśnie, porywanie. Porwanie człowieka, czyli czas, to przykazanie loti gnow, nie, nie, nie kradnij, pierwotnie oznaczało nie porywaj drugiego człowieka, chroniło człowieka. Domyślnie, żeby z niego nie zrobić niewolnika, żeby nie odnosić na, na drugim człowieku korzyści w taki sposób, bo jest to grzeszne. Dopiero później ten czasownik nabrał y, takiego znaczenia, iż nie pożądaj, nie, nie kradnij rzeczy, które należą do innego człowieka. Więc, więc pierwotnie są wszystkie przykazania, bo jakby przyjrzeć się, to również lotircach nie zabijaj, to wiemy, że to się odnosi tylko do ludzi. Czasownik racach nigdy się nie odnosi do, do zwierząt, więc nie można tutaj mówić, że nie zabijaj, my, my zabijamy zwierzęta, a czasownik mówi nie zabijaj. Nie, tam jest nie morduj dosłownie, nie morduj człowieka, tak. Więc tutaj również y, przykazania dziś z dekalogu, one chronią człowieka. A zatem święty Paweł był dla mnie człowiekiem niebywale dojrzałym, tak sobie pozwolę powiedzieć, ponieważ widzimy, że y, umiał rozeznać sytuację i mądrze wobec niej postąpić. Czasami i my, słuchajcie, znajdujemy się wobec rzeczywistości, za którą nie jesteśmy odpowiedzialni i nie musimy teraz zrobić z siebie y, jakichś samobójczych bohaterów, żeby ratować jakąś sytuację, bo są takie sytuacje, gdzie warto nadstawiać karku, żeby uratować, Ale wiecie, jeżeli jest na przykład armia, która idzie przeciwko tobie i ty sam z pistoletem wylecisz na całą armię, zginiesz, oczywiście okrzyczą cię bohaterem, ale tak naprawdę byłeś głupi, bo żeby zwyciężyć armię, trzeba w inny sposób walczyć, po prostu trzeba innej metody użyć, bo tak naprawdę zostałeś postrzelony, wy, wy, wyeliminowali cię kolejnego wroga w łatwy sposób. Myślę, że Pan Bóg chce, abyśmy używali rozumu i nie poddawali się. To nie znaczy, że mamy akceptować zło. Nie to chciałem powiedzieć. Tylko że mówię o sytuacjach, w której, których nie możesz zmienić, którą widzisz, że ty jesteś wobec w pracy na przykład, czy w, w jakiejś sytuacji w społeczeństwie żyjąc, pewnych rzeczy nie jesteś w stanie zmienić. Ale to nie znaczy, że ty musisz teraz nadstawiać karku za wszystkich, żeby tą sytuację zmieniać, bo nie jesteś jej w stanie zmienić. Tak święty Paweł nie był w stanie zmienić niewolnictwa w swoim czasie, nie był w stanie jakby wyeliminować, że tak powiem, tej rzeczywistości. Natomiast ślad pozostawia. Nie pozostawia natomiast takiej krytyki, która mogłaby doprowadzić do jakiejś przelewu krwi, rewolucji, ale mądry był właśnie w tym swoim działaniu i ty też musisz być mądry. Ty też musisz rozeznać, czy rzeczywistość, wobec której stoisz, czy ty jesteś w stanie ją zmienić. Jeżeli nie jesteś w stanie zmienić, to nie wolno tobie jedynie jej y, przyklaskiwać i nie wolno tobie w niej uczestniczyć. Ale nie masz obowiązku teraz zmieniać czegoś, czego nie jesteś w stanie zmienić y, i nie możesz jakby sobie wyrzutów z tego powodu też robić. Dlatego też jest to na pewno dla nas nauka i mądrość płynąca od też Boga, bo jest to tekst natchniony, abyśmy rozeznawali odpowiednio rzeczywistość, w której żyjemy, ponieważ Pan Bóg oprócz serca i wiary daje nam również rozum. I ten rozum powinien nam pomagać na właściwą ocenę sytuacji. To nie jest osądzanie innych ludzi, jak to niektórzy mówią, nie osądza innych ludzi. Nie. Osądzanie to jest wymierzenie takiej, powiedzmy sobie, ostatecznej wersji, że, że ten będzie zbawiony czy potępiony. Ja tego nie wiem, nie osądzam tego człowieka. Natomiast mamy obowiązek absolutnie oceniać ludzi i sytuacje, żebyśmy my w stosunku do nich mieli odpowiednie zachowanie. W przeciwnym razie będziemy się zachować jakoś skrajnie naiwnie. Mąż czy jakby ojciec, który jest w domu, on musi oceniać osoby, które wchodzą do domu, żeby też bronić swojej rodziny. Nie można mu mówić, nie osądzaj. Nie, on musi oceniać te osoby, które wchodzą, bo mogą stanowić zagrożenie dla jego żony, dla jego dzieci. Dlatego też te, ten, ta postawa świętego Pawła jest postawą, która jest warta przemyślenia i warta do rozważenia właśnie w naszym również życiu, w odniesieniu do naszej rzeczywistości, w której my żyjemy, bo na pewno wcześniej czy później spotkamy się z taką sytuacją, gdzie Będziemy, nie, nie będziemy się zgadzali, będziemy widzieli, że coś jest nie tak, ale jednak nie będzie to w naszej mocy, żeby to zmienić. Będzie trzeba tak postępować jak święty Paweł. Umieć też w odpowiednim momencie wyrazić swoje zdanie, ale nie masz obowiązku zmieniać czegoś, czego nie jesteś w stanie. Od tego, od tego, tego od nas Bóg nie wymaga. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dobrej nocy, szczęść Boże.